Cyfrowy Polsat zmienia się w Polsat Box. Teraz tysiące godzin sportów, filmów, seriali, bajek dostępne tam, gdzie chcesz i kiedy chcesz. Teraz ty rządzisz. Polsat Box. Wybierz swoje wszystko.
Comes with the ninety-one Toyota Corolla L E Extra Value Package. A lot of valuable extras that can add up to a savings of one thousand dollars, plus factory-to-dealer incentives.
Biedronka. Najwygodniej kupuje się tu, w Biedronce. Szybko, łatwo, a ceny wyjątkowo niskie. Chodźmy, słoneczko.
Ciastka paryskie trzysta gramów dwa sześćdziesiąt dziewięć. Pepsi Cola Mirinda siedem Up dwa i pół litra tylko trzy dwadzieścia dziewięć. Arbuz jeden kilogram już za złoty czterdzieści dziewięć.
Jakie to szczęście, że Biedronka jest tak blisko.
Codziennie.
Codziennie rano dostawcy Lidla dbają o to, aby dostarczyć Ci świeże mięsa i wędliny najwyższej jakości. A w tym tygodniu w promocji kapusta pekińska jeden kilogram tylko dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Oliwa z oliwek tylko trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. A w ten czwartek serwetki świąteczne dwadzieścia sztuk w komplecie tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć.
Lidl jest tani.
Cebulka od zawsze najlepsza od Kazików, aż słodka. Rzodkiewka najlepsza z naszego ogrodu. A serek wiejski od zawsze najlepszy z piwnicy. Można się w nim zakochać na całe życie, tak jak ja w moim Stasiu.
Już od dwudziestu sześciu lat z nami i każdy go je tak jak lubi. Serek wiejski od zawsze z Piątnicy.
Z Piątnicy, no bo skąd?
Mukowiscydoza, zespół Aperta, dziecięce porażenie mózgowe. To nie wyrok, to diagnoza.
Często słyszymy, że nie mamy szans, że każdy dzień będzie naszym wielkim wyzwaniem.
Ale nie możemy się poddać. Musimy walczyć o lepsze jutro dla naszych dzieci.
Sami nie damy rady.
Ty też możesz nam pomóc.
Aby to zrobić, wystarczy, że przekażesz swój jeden procent podatku na Fundację Polsat.
To bardzo proste.
Już trwa festiwal pizzy w Pizza Hut. Jesz i pijesz ile chcesz. Wielka dolewka Pepsi bez końca. Trzy nowe gorące smaki. Festiwal pizzy w Pizza Hut. Chcesz już!
Zdobyłam autograf mojego idola. Zazdrościła mi cała szkoła. A, tylko nie tam. Ratować ją gnam. Cześć, Rogatku.
Przejazd jest przed nimi. Nie mam do stracenia ani chwili.
Tej zapory nie ominę. Życie jest mi przecież miłe.
Jesteś dla innych wzorem. Rogatek nie omijamy pod żadnym pozorem.
Bycie ostrożnym w dzień i w noc to też jest super moc.
Kampania realizowana przez Urząd Transportu Kolejowego.
Peron to jest miejsce takie, gdzie z walizką lub plecakiem przed odjazdem trzeba czekać, by pociągiem w dal pojechać. W Peronowie czy też w Gdyni nie przekraczaj żółtej linii. Bądź przykładem dla kolegów, do wagonu nie skacz w biegu.
Słyszę gwizdek konduktora! Do odjazdu przyszła pora.
Pojedziemy siedząc grzecznie, podróż minie nam bezpiecznie.
Kampania realizowana przez Urząd Transportu Kolejowego.
Sklepy spożywcze Lidl zapraszają. U nas znajdziesz świeże produkty mleczne oraz codziennie chrupiące pieczywo. A w tym tygodniu super oferta. Ogórek długi jedna sztuka z dwóch czterdziestu dziewięciu na złoty dwadzieścia dziewięć. Kiełbasa śląska ekstra sześćset gramów z sześciu dziewięćdziesięciu dziewięciu na cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Chodniczek sześćdziesiąt na sto centymetrów tylko dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Lidl jest tani.
Tanio być schludnym, kupić dwa proszki Vizir, trzydzieści cztery złote. Ale są wakacje, czas przekraczania granic, puszczania hamulców. To mamy pomidory, złoty czterdzieści pięć kilo. Do utraty tchu. Tesco stopujemy inflację.